Siemano, ja chciałem wam dzisiaj pokazać kilka lifehacków, jak zrobić ładny domek. Ogólnie dostałem od kolegi... Yy, dostałem od kolegi jakby wiadomość, że chce mi pokazać kilka fajnych, kilka fajnych jakby, yy, no właśnie lifehacków. No więc dobra, wbijamy i po pierwsze powiedział, no to jest coś pięknego, zobaczcie na to, miska. W Minecrafcie można wreszcie mieć schabowego z ziemniaczkami na właśnie takim talerzu, a nie w ramce. A tak na serio to on użył po prostu mm, chyba taki. To nie? Te. To, to było coś takiego. No właśnie, to było coś takiego.
Proszę Państwa, ja już wam to prezentuję.
Okej, next będzie kuchenka. W stu procentach prawna kuchenka. Więc no ogólnie według mnie mega fajnie zrobione w ogóle. No mamy tutaj półeczki jakieś. Tutaj mamy, tutaj mamy indukcję. Ziemia, nasz schabowy z ziemniaczkami się piecze. Tu, tu, tutaj mamy pana Ke- Dobra, to by było na tyle z tego odcinka, więc yy, zostawcie łapkę w górę, suba, no i kończymy.